Cześć, witaj. W tym odcinku pokażę Ci, jak w Rewizorze GT Insert dodać wyciągi bankowe. Aby to zrobić, rozwiń listę modułów po lewej stronie, następnie zakładkę Finanse oraz zakładkę Wyciągi bankowe. W tej sytuacji możesz dodać rachunek bankowy, klikając Dodaj. Masz nazwę rachunku bankowego, w przypadku domyślny, walutę złotówki, numer wyciągu, któryś tam z kolei prawdopodobnie, który masz do wpisania. Oczywiście za jaki okres, zazwyczaj za miesiąc, prawda? Na przykład od 1 września do 30 września i z dnia zazwyczaj w jaki wyciąg jest pod koniec miesiąca prawdopodobnie, więc daję 30. Oczywiście oznaczam jakieś saldo początkowe, na przykład niech będzie 10 tysięcy. I w dalszej kolumnie mam taką tabelę i w tej sytuacji dodaję sobie ewentualne operacje bankowe, które zaksięgowałem jako operacje bankowe. Ja ich tutaj nie mam ujętych, gdyż nie księgowałem żadnych operacji związanych z bankiem, w związku z tym nie mogę ich sobie dodać w ten sposób. Jednakże ostatecznie masz saldo końcowe, które możesz samodzielnie sobie wpisać, bądź po prostu wyliczyć. No, w tym przypadku jest to równa wartość salda początkowego, gdyż nie ma żadnych operacji. Mamy do wyboru także oczywiście pokazanie tego wyciągu w postaci, jak już będzie, bez możliwości edycji, bądź poprawienie go z możliwością edycji. To jest również możliwe. Możemy go także wydrukować bezpośrednio, jeżeli to się pojawia oczywiście. Mamy także możliwość zmiany tych oto kolumn, klikając prawym przyciskiem myszy, operacje na liście, lista kolumn. Możemy na przykład wrzucić status blokady okresu, a dodać chociażby saldo początkowe wyciągu czy saldo końcowe. Oni się tutaj ładnie nam pojawią. Oczywiście można sobie to skrócić, przyciągnąć. Jest to również możliwe. Kolejną istotną kwestią jest okienko wyciąg, w którym możemy dodać go bezpośrednio również, a także numer domyślny rachunku bankowego. Możemy także skorzystać z domyślnego rachunku, który jest ustawiony w ustawieniach podmiotu, bądź dodać własny rachunek bankowy, oczywiście nazwa, jego numer 26-cyfrowy, bank. Możemy także sprawdzić ten rachunek w wykazie podatników podatku VAT. Możemy dodać pewien opis, oczywiście walutę, czy rachunek jest rozliczeniowy, czy VAT, czy jest powiązany rachunek VAT. Możemy także ustawić jako związany z Urzędem Skarbowym, bądź ustawić jako związany z Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnych. Możemy także ustawić oczywiście stan początkowy, zaznaczyć, że jest to na przykład podstawowy rachunek bankowy i w sumie wybrać kategorię możemy na przykład jako bank chociażby. Jest to również możliwe. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. Pamiętaj, rachunkowość jest prosta.